Dzień dobry, dzień dobry. 20:21, wtorek, 20 kwietnia, kiedy to zleciało, 2021 roku. <clears throat> Dlaczego jest to bardzo ważna data? To jest super ważna data z dwóch powodów. Pierwszy powód to taki, że się widzimy. Staram się, żebyśmy się widzieli co tydzień o tej samej porze. Nie zawsze wychodzi, ale czasami się udaje. Ale to jest jedna sprawa. Natomiast druga sprawa super ważna to jest taka, że dzisiaj oficjalna premiera podcastu. Przyznam się szczerze, że nie zanalizowałem znaczenia ani genezy słowa podcast. Cześć Łukasz. A właśnie, a propos, odwróciłem sobie dzisiaj telefon, więc te rzeczy, które tutaj są za mną, to pewnie są inaczej odwrócone niż były wcześniej, bo nie mogę kompletnie ogarnąć tego, żeby patrzeć w komputer i widzieć, że ktoś coś pisze i jednocześnie patrzeć w nie telefon, no bo jak telefon jest obrócony, to nie mam co na niego patrzeć, no bo tak naprawdę jest czarny. Ja wiem, że niektórzy mają zamiast czarnych to mają tam coś złote, albo różowe, albo jakieś inne rzeczy, no ale ja mam czarne. No to nie jest bardzo inspirujące miejsce, żeby patrzeć. Nieważne. Ważne jest, że podcast. Co to jest podcast? Tak jak ja to rozumiem, może się mylę, ale podcast to jest takie coś, że ludzie siadają, jacyś ludzie siadają, rozmawiają i to się nagrywa i potem to się puszcza. Puszcza się gdzieś w eter, w internet, w nie wiadomo co i inni ludzie mają możliwość posłuchania tego, o czym tamci rozmawiali. No dobra, ale to teraz tak, żeby to nie było tak jak te ośmiorniczki u sowy, to po pierwsze podcast to jest coś, co jest świadomie nagrane po to, żeby to ktoś inny mógł sobie potem posłuchać, a po drugie, tak jak ja to przynajmniej rozumiem, to ten podcast to jest takie coś, że rozmawiamy, ale z myślą o tym, żeby coś komuś przekazać. No tak z grubsza. Mam nadzieję, że wyrażam się w miarę jasno. Dlaczego mam taką nadzieję? Kylon, tak jest, trzymam Cię za słowo. Dlaczego mam taką nadzieję, że wyrażam się w miarę jasno? To jest ten powód. Bo jak wiecie, szklaneczka, szklaneczka, nie kubeczek. Jak wiecie, co tydzień albo mniej więcej co tydzień raczę się herbatą od sponsora. Najczęściej sponsorem jest Peugeot 504, bo to jest mój ulubiony kubeczek, ale czasami też sponsorem jest kubeczek EBC od klocków hamulcowych, tarcz hamulcowych. No, a dzisiaj raczę się szklaneczką z winem. Dlaczego?
A, to jest bardzo długa historia, którą opowiem w dwóch słowach albo zdaniach. Otóż przez minione 3 doby, tak mniej więcej, pozdrawiam Ritę, córkę moją. Tak jak mówiłem, rzeczywiście występuje i mam nadzieję, że posłucha, co tata mówi. Przez ostatnie 3 doby, bez specjalnego nadmiaru snu, spędziłem z dwoma typami. Te typy znane są na YouTubie jako dwa cylindry. Jeden typ to Herman, drugi to Ziętar. Bo najpierw z tymi typami nagraliśmy podcast, znaczy inaczej. Ustawiliśmy coś, nagraliśmy, to coś tam działo, przekracza ludzkie pojęcie, a potem to wszystko próbowaliśmy zmontować. To znaczy tak, Ziętar próbował, poległ. Herman próbował, poległ 2 dni. Ja siedziałem z boku, ponieważ kompletnie nie wiem, jak podejść do tych ich klawiatur i tego wszystkiego. Więc no inaczej, walczyliśmy bardzo, bardzo walczyliśmy. Polegliśmy, wstaliśmy, padnij, powstań, Powerade. O, Powerade, kolejny ewentualnie sponsor, chociaż akurat w to miejsce polecam zupełnie co innego i o tym już pisałem. Natomiast dlaczego to wino? A otóż dlatego, że te typy przez cały ten czas popijały swoje, a jeszcze nie swoje, tylko produkcji Hermana, nalewki, grappy, wina. No słuchajcie, co to w ogóle jest? Albo to jest praca, albo to jest jakaś konsumpcja. A tu była prawie wyłącznie konsumpcja. Jeszcze na dodatek żona Ziętara przygotowywała posiłki regeneracyjne. Dzięki Magda za posiłki regeneracyjne i cierpliwość, że nie mogłaś pójść do własnego łóżka się wyspać w tym czasie, kiedy my próbowaliśmy wygrać, a jednak ciągle no, było jak było. Dobra, nieważne. No w każdym razie, skoro te 3 doby musiałem odpękać, to dzisiaj sobie za to folguję oraz piję za zdrowie nasze i nas wszystkich i was przede wszystkim, że jak wysłuchacie naszego podcastu, bo to jest nasze wspólne dzieło, nasza rozmowa, nasze emocje, nasze przeżywanie, nasze treści, nasze opinie, nierzadko kontrowersyjne, często nie oparte na żadnych faktach, pozbawione podstaw, zwłaszcza faktograficznych, technicznych, nawet bez sensu. Ale to wszystko nie ma żadnego znaczenia, ponieważ to są nasze opinie, nasze i my się z nimi z wami chcemy podzielić. Jak widać, już język powoli się plącze. Aż słowo daje, że nie było tego tak znowu dużo. Ale czerwone wino bardzo pomaga na serce, na różne inne rzeczy. Dobra, nieważne. No i Bo jak tydzień temu się widzieliśmy, to mówiłem Wam, że poprzybywały różne funkcjonalności w Lajkoniku, że jest sklep, że są ogłoszenia. Nie wiem, czy wiecie, ale w ogłoszeniach w dziale, no co prawda takim nietypowym, bo w dziale z częściami motocyklowymi, ale tutaj jeden z kolegów na pewno doceni, ponieważ no właśnie sezon motocyklowy rusza, no więc tam w tych częściach motocyklowych jest, słuchajcie, aż się wierzyć nie chce, 25 tysięcy z dużą górką ogłoszeń. No ja jestem w szoku. W samochodach nadal tylko 14, ale ej, po pierwsze, to nie byle jakie samochody, a po drugie, będzie tego więcej, obiecuję. Tylko dajcie trochę czasu. Poinformuję, wszystko będzie powiedziane. Natomiast doszedł dział podcast. Jak tak wbijecie się na górną tą linię, że tam to, tamto, dziesiąte i co to w tym Lajkoniku jeszcze nie jest, jest dział podcast. Zresztą tuż przed działem sklep, shop, shop, sklep, sklep, shop. Taki chce być zagraniczno-angielski, amerykański. A co, wolno mi. Więc przybył podcast. Podcast ma, no dobra, powiem to od razu, 51 minut, albo nawet z małym hakiem. Ale coś Wam powiem. Wysłałem ten podcast znajomej i ona już cały wysłuchała. I powiedziała, że uśmiała się jak dawno się nie uśmiała i jeszcze jej się wiele rzeczy przypomniało. A mogło jej się przypomnieć, ponieważ stała za, i tu zdradzę część z podcastu, stała za zakupem jednego z samochodów Włodka Ziętarskiego. Nie powiem nic więcej, poza tym, że powiem, że powiem, że był japoński, naprawdę japoński, nietypowe, bo Włodek w zasadzie japońskimi samochodami nie jeździ i był mały. Co też jest bardzo dziwne, ponieważ Włodek nie jeździ małymi samochodami. Czyli Włodek nie jeździ małymi japońskimi samochodami, a jednak taki miał. Kto chce się dowiedzieć, co to było za auto, zapraszam do podcastu, można wysłuchać. Już naprawdę nie wiem, która to jest minuta, bo szczerze, przez te wszystkie noce, które spędziliśmy na montowaniu, ja już nie wiem, co to tam jest, jak to o tym się mówi i w ogóle co do czego. Także ocencie sami, podcast, włączasz, jedzie. Sprawdzałem, działa na komputerze, na telefonie, także można sobie, jak ktoś ma w samochodzie, uwaga, uwaga, skomplikowane słowo Apple CarPlay, tak, oglądam ostatnio takie różne recenzje nowych samochodów, bo chcę się też czegoś dowiedzieć, a o nowych samochodach też jest, nie tylko o starych. To wiem, że jest Apple CarPlay i Android coś tam, coś tam. No nieważne, to jaki kto jakiego nie miałby telefonu, może sobie ten telefon sparować z tym czymś, co tam mu się wyświetla i nasz podcast może wysłuchać. A ponieważ on trwa 51 minut, nawet z drobnym haczkiem, tak, Haczykiem. To wystarczy Wam na przykład, żeby pojechać z Warszawy do Radomia. Gdyby ktoś wybierał się samolotem Android Auto. No jakie proste skojarzenie. Android Auto, Apple CarPlay. To ma sens. Dzięki, Marta. Gdyby ktoś wybierał się na przykład do Afryki, no to wiadomo, że musi pojechać do Radomia, bo tak powiedział minister Sasin, że nie, to nie był minister Sasin, obrażam. Któryś z dobrze poinformowanych powiedział w każdym razie, że z Radomia jest dużo bliżej do Afryki, dlatego właśnie port w Radomiu, lotniczy, będzie obsługiwał loty do Afryki. Ja nie wiedziałem, prawdę mówiąc, że ludzie u nas tak namiętnie latają do Afryki. Oczywiście aż się nie okazało, że połowa takiej znanej publiczności, czy też ludzi medialnych spędza co tylko może każdą godzinę na Zanzibarze. No ale właśnie, to tak się mówi, że niby nie latają, latają, a jednak latają. Ale ciekaw jestem, czy oni właśnie latają z Radomia. Chyba jeszcze nie. Jeżeli ktoś jest z Radomia, to bardzo bym prosił ewentualnie o podpowiedź czy informację. Taka mnie zainteresowała. Dlaczego? Dlatego, że te 51 minut. Czy ktoś jechał szybciej z Warszawy do Radomia? Proszę się pochwalić, ale nie za bardzo, no bo wiadomo, mogą nas słuchać też tacy, co sobie potem to przeliczą, skojarzą, kto co. No. Ja tylko mogę powiedzieć, że w dawnych czasach, już mnie to nie obejmuje, kiedy jeszcze nie było żadnych autostrad, ani takich wynalazków, z kolegą Adamem Oleksiakiem na rajd Polski do Wrocławia samochodem Renault 19, faza druga, turbo diesel, dojechaliśmy w 2,5 godziny. I wyprzedziliśmy po drodze Nissana GTR od Balauna. Jak go wyprzedziliśmy? To proste. Zagraliśmy mu na nerwach na tym kawałku katowickiej, który był do dyspozycji, a następnie na tym łuku, który wyjeżdża w okolicach Bełchatowa, wpadł na radar. No i po co się było tak śpieszyć? No, natomiast myśmy się też potem bardzo śpieszyli i właśnie przyjechaliśmy w tamtym czasie i to było bardzo udane i tylko przypomnę sobie zawsze powiedzenie kolegi Oleksiaka, mojego kolegi fotoreportera z Motomagazynu, żeby nie wstawać za wcześnie, bo i tak nic na rajdach się wcześnie rano nie dzieje. No dobra, nieważne, bo to każdy, kto jeździ na rajdy, to wie, co się dzieje, kiedy się dzieje, a że po zmroku to w ogóle nie ma czego szukać. Okej, to była taka moja najważniejsza dla Was informacja, więc ponieważ dzisiaj szczerze jestem, nie wiem jak koledzy, ale myślę, że też są lekko zmęczeni. Ja jestem szczerze wyczerpany.
tą naszą pracą. Natomiast jestem super z niej szczęśliwy, zadowolony. Okej, przyznam się, że jeszcze całego podcastu nie słuchałem. Znaczy słuchałem go całego, bo po pierwsze byłem przy wszystkim, a po drugie byłem przy montażu. Czyli tak w kawałkach to posłuchałem całego. Natomiast nie wiem, jak wy to przeżyjecie, bo tam jest taki natłok informacji, że nawet, no nie wiem, ale to dacie sobie jakoś radę. Najwyżej możecie go odsłuchać na 5 części po 10 minut albo jakoś tak. To polecam. Natomiast co jeszcze jest z rzeczy ważnych? Z rzeczy ważnych jest to, że ciągle przybywają ogłoszenia. To zapraszam Was do rzucenia okiem. Do sklepu, no to wiadomo, że Was zapraszam, ale to co? No po prostu zapraszam Was, żebyście robili zakupy, no bo wiadomo, od tego jest sklep. Nie po to do cholery go skonstruowałem, żeby tam nie chodzić, nie robić zakupów, więc bardzo dziękuję tym, co chodzą i te zakupy robią. Pozwoliłem sobie w ostatnim czasie, a propos jeszcze rozlicznych obiekcji, wrzucić jeden, a w tym tygodniu będzie jeszcze jeden filmik od dystrybutora gwizdka Siren 7. Maciek Wisławski mówi Siren 7. No i tu chciałbym zapytać kolegę Piotrka Wasilkowskiego, który tak pięknie przerobił to na syrenkę. Jak to w zasadzie w końcu mówi? Czy to jest Siren 7? Nie. Siren 7, Siren 7, czy po prostu syrenka? Ja byłbym osobiście za tą syrenką, natomiast tak, jeżdżę na skuterze, syrenka sobie buczy, wyje i odstrasza dziką zwierzynę, Marea jeździ bezpiecznie, nic jej się nie stało, a już na pewno nie z ręki, nogi czy poroża jakiegoś groźnego leśnego zwierza. Więc tak, czyli 7 syren. Piotrek, widzę, że 7 syren. A wtedy nie mówiłeś 7 syren. Tak mi się wydaje, że wtedy mówiłeś tak jakoś syrenka. No nie wiem. W każdym razie syrenka jest bardzo mała, bardzo skuteczna. Naprawdę namawiam Was do stosowania. Pamiętajcie, 2 stówy, bo wyślę to Wam w cenie zakupu. Taki jestem. Zresztą podpisałem umowę nie tylko do sklepu specjalnie, podpisałem umowę z niejakim Przelewy 24, więc wszystkie zakupy możecie robić bez wychodzenia, prawdę mówiąc, z Facebooka, bez wychodzenia ze strony Likonic, bo wszystko finalizujecie na miejscu, jak również finalizujecie zamówienie paczki InPostem. Tak, tam jakby ktoś zajrzał, to też tam jest taki automat do zamówienia sobie dostawy InPostem, więc paczkę będziecie mieli kompletnie śledzoną, kiedy wyszła, będziecie zawsze mogli zadzwonić do mnie z pretensją, dlaczego złożyłem zamówienie dwie minuty temu, a ono jeszcze nie jest w paczce, paczkomacie. Oczywiście, no bez przesady, w 2 minuty to nikt by tego nie spakował, ale będę się starał jak najszybciej. Natomiast fajnie jest, że no jakby jest stworzona ta pełna, pełna funkcjonalność, czyli zamawiacie, płacicie, kupujecie i do tego zamówicie też dostawę. Za dostawę płacę ja. A? To się liczy. A ceny są normalne. I to jest bardzo istotne w sklepie. Dobra, sklep sklepem, ogłoszenia ogłoszeniami, 25 tysięcy gratów motocyklowych i naprawdę zdziwicie się, jak zobaczycie, jak w najbliższych tygodniach będzie tych ogłoszeń przybywało. Zapraszam, bo te ogłoszenia, zwłaszcza samochodów, będą spoza Polski. To jest dosyć interesujące. Tak, to są nowe kierunki, rozwijamy Lajkonika, patrzymy, orientujemy się. Na czym mi zależy? Zależy mi nie na tym, żeby stawać w konkury z naszym krajowym rynkiem ogłoszeniowym, bo jest on jaki jest i uważam, że bardzo fajnie działa i prezentuje te informacje, które są potrzebne, ale chcę Wam dostarczyć informacji z zewnątrz, bo zawsze warto się orientować, co jest jeszcze, nie? Bo może się okazać, że gdzieś jest coś ciekawszego, coś jest w innej cenie. No po prostu to jest, uważam, ważne, że po pierwsze, jeżeli będzie większy wybór tych modeli, no to każdy może poruszyć tą swoją wyobraźnię, bo ja od 10 lat piszę Wam, że ej, jest to, jeszcze było takie, było śmakie, było. I część z Was, i wiem to, bo przecież czytam komentarze, na przykład reaguje, o, nie wiedziałem w ogóle, że taki samochód był, nie? Albo o kurczę, taka wersja, kurczę, no to w ogóle nie wiedziałem. Ja wiem, że Wy nie wiedzieliście. I to jest właśnie w tym podcaście. Ten podcast, jak my zaczęliśmy tę naszą rozmowę, to po prostu to jest jakaś kopalnia wiedzy archeologicznej, motoryzacyjnej. Ale nie tylko. To nie jest tylko tak, że to są stare informacje, przestarzałe, przeterminowane, nieistotne. One są bardzo istotne, bo wielokrotnie, zwłaszcza Herman, pokazuje związek pomiędzy tym, co było, a tym, co jest. Herman jest artystą, Herman lubi piękne formy i on zwraca na to bardzo dużą uwagę. Ziętar. Z Ziętarem to jest w ogóle bez szans, ponieważ Ziętar siedzi w świecie amerykańskiej motoryzacji. Dla niego marki takie jak Fiat mogłyby w ogóle nie istnieć, takie przynajmniej odnoszę czasami wrażenie.
Natomiast marki takie jak Chevrolet, jak Dodge, no to one po prostu bez tego się żyć nie da. Ja absolutnie rozumiem, ponieważ po prostu je sobie ukochał i się tego trzyma. No i jest konsekwentny. No i motocykle, nie? To jest też coś, co go kręci, ale o motocyklach akurat, a nie, było, też było, ale to też polecam, żeby zajrzeć. No, Rita, moje dziecko, będę robił więcej jeszcze podcastów, ten jest pierwszy. No jak zrobiłem pierwszy, znaczy zrobiliśmy pierwszy, to zrobimy następny, ale najpierw do posłuchania jest ten jeden. No, natomiast ja moje zainteresowania znacie, bo pewnie wielu z Was od jakiegoś czasu, albo i całkiem od dawna, bo wielu z Was jest ze mną od dawna, czyta Lajkonika, czy wcześniej bloga Wyszukane Samochody. No to te moje zainteresowania krążą, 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 ale ja też staram się wyszukiwać dla Was ciekawych propozycji, bo wiem, że głowę warto inspirować, że człowiek nie powinien być zamknięty tylko na jeden kierunek, jeden wybór, albo żyć w takim świecie trochę, nie, bo ja myślę, że ta marka to jest najlepsza, a ta druga, czy tam inna, czy taka, co jej nie znam, to ona w ogóle nie ma nic do zaprezentowania, bo ma. Ma, może nie wszystkie modele, może tylko z pewnego okresu, może pewne rozwiązania techniczne, ale na pewno każda z nich ma coś do zaproponowania. No, z podcastu dowiecie się, że jest taka marka, która ma do zaproponowania mniej. No ale to zostawiam ten. Czy aukcyjne też będą? Zobaczymy. Może będą. Na razie nic nie mówię, na razie uzupełniamy. Na razie jesteśmy na etapie. Słuchajcie, come on. Tak naprawdę od początku kwietnia, zobaczcie, ile się zmieniło. Wszedł sklep, weszły ogłoszenia, dzisiaj wchodzi podcast, a jest raptem 20. To są raptem 3 tygodnie kwietnia i ten Lajkonik przeżywa jakieś w ogóle trzęsienie ziemi, przynajmniej dla mnie. Ja wiem, że z waszej perspektywy to może tak nie wygląda, że no co, tam się coś zmieniło, trochę te obrazki, układ na stronie, ale generalnie nie ma szału, nie? Natomiast przyznaję się Wam szczerze, dla mnie szał jest turbo wielki. No, dlatego, jeszcze raz. Za podcast pierwszy i nie ostatni, moje dziecko, nie ostatni, za zmiany w Lajkoniku i za kurczę to, żebyśmy wszyscy zdrowi byli, no bo przecież jeżeli się czasem nie napijemy wina, ja akurat lubię czerwone, ale to jak lubicie białe, to polecam białe, no to kurczę, nie ma problemu, no, stukamy się, o, pyk, o, jak zadrgało, stukamy się, ja was, zdrowie, ja was Ja Was ściskam. <laughs> Słuchajcie, już mi się język plącze, ale naprawdę to było wyjątkowo wyczerpujący czas. Ziętar, Herman, nie wiem, czy oglądacie, myślę, że już dawno śpicie. W końcu jest po 19, a nie 19, 19:10. Po 19:10, ale i tak jest po 19:10. Więc już dawno śpicie, to śpijcie słodko. Natomiast bardzo Wam dziękuję za te ostatnie 3 doby. To była super przygoda, ponieważ mamy pomysł na kolejny podcast, to drżyjcie, bo kolejny podcast nadejdzie. No i co? Poszerzamy formułę, bawimy się, bo w końcu o to chodzi w tej całej motoryzacji, tym całym naszym śmiesznym świecie, żeby się kręciło, żeby się śmiało, żeby nam dopisywał humor i zdrowie. Jeszcze raz, jak widzicie, odrobina wina, od razu człowiek rozkręcony, taki jakiś bardziej różowy i zadowolony. Ściskam Was mocno, zapraszam do posłuchania podcastu. Jutro rano wchodzi na Facebooka informacja, Ziętar nie śpi. Oż ty w życiu. Nie dzwoń, nie dzwoń do mnie. Nie, nie dziś, bo już dzisiaj rozmawialiśmy. Zdrowie. Natomiast w dyskusji do naszego dzisiejszego live'a wrzuciłem link na stronę do posłuchania podcastu. No, zróbcie to dzisiaj, zróbcie to jutro, to nie ucieknie. To już sobie będzie. A, jeszcze coś ważne, ale to na deser. Nie, to bo właśnie się zastanawiam, czy mam to powiedzieć. Dobra, powiem to. Powiem to, bo to jest ważne. Dlaczego myśmy to montowali tyle czasu? Dlatego, że wersja audio, podcast jest już teraz dostępna w Lajkoniku, natomiast Dwa Cylindry, kanał YouTube'owy ma dla Was no, coś, co Was, myślę, rozwali. Otóż ma dla Was wersję wideo. I to będzie tak. Po pierwsze, chyba najdłuższa ich produkcja na kanale YouTube. Ja nie wiem, jak YouTube to w ogóle wciągnie. Nie mam pojęcia, bo to jest w giga liczone jakichś dziesiątkach, o ile nie wręcz setkach. Może setkach nie. Zresztą nie wiem. Natomiast tak, jeżeli ktoś ma silne nerwy albo przekaz wyłącznie audio niewystarczająco go wymęczył, to zawsze <laughs> nie wytrzyma. Ja nie wiem, może wytrzyma. Spróbujmy. Znaczy tak, zobaczcie zobaczcie to, co ja mówię. Posłuchajcie tego podcastu na razie, który jest. Maciek, kiedy będzie na kanale Dwóch Cylindrów wersja audio? Proszę o informację dla wszystkich, żeby mogli się tam również skierować. No mówię Wam, to jest jakiś kosmos, bo 50 minut, ale z drugiej strony kolega mi powiedział ostatnio, mówi, ty, ja sobie takie podcasty włączam, jak jadę samochodem, po prostu sobie tego słucham. Jutro na kanale Dwa Cylindry na YouTubie, dwa i tam cylindry, na YouTubie będzie wersja wideo. O, to jest tylko dla orłów. No tak, to naprawdę ktoś, kto, no sami zobaczycie. Słuchajcie, audio już dzisiaj, można całą noc spędzić, natomiast wideo na dobicie jutro. Bardzo Wam dziękuję. Maciek, ściskam, Herman, kolorowych snów. Wszystkim Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia za tydzień, czyli to będzie 27 kwietnia, 20:21. Cześć.